Ok, widząc, widzieliście tą aplikację mniej więcej, na czym ona tu polega, to trwa. Chciałam jeszcze dodać, że jak wiecie albo nie wiecie, Zosia się urodziła chora.
Słyszysz mnie? Storytelling. Siadam obok, patrzę, jak zasypiasz, mała.
Pod koniec właśnie miesiąca, pod koniec ciąży jakby, bodajże te dwa miesiące, okazało się, że Zosia ym, będzie miała, ym, znaczy miała wylew krwi do mózgu.
Twoje oczy mówią więcej, choć świat milczy w hałasie. Czasem dzień to walka, czasem noc to lęk, ale kocham cię najmocniej, jak tylko się da, wiesz. Mówią, to ciężkie, jak dajesz radę. Nie wiedzą, że miłość to coś więcej, wiesz. Nie liczę łez, choć czasem boli, ale póki tu jestem, ty masz przy sobie wojownika, co broni.
Lekarze właśnie mówili, że nie będzie chodziła, nie będzie mówiła, nie będzie nic słyszała, tylko będzie roślinką, która patrzy się w, w sufit.
Choć czasem czuję, że nie słyszysz mnie, wierzę, że tam w środku bije twoje serce. Nie puszczę ręki, nie zrobię kroku wstecz, bo jesteś moim wszystkim, ty i ja, wiesz. Lecę z tobą aż do końca świata. Nieważne co przed nami, nieważne co lata.
I yy, pod koniec właśnie miesiąca w Sheffield, bo tam się urodziła Zosia, ponieważ yy, dlaczego Sheffield?
Kiedy noc zapada, ty masz mój cień. Dopóki bije serce, dopóki mamy dzień. Każdy dzień jak test, choć nie pisałem kart. Każdy lekarz mówił, że taki ma być już świat.
Dlatego, że tam są po prostu, no to jest jakby yy, szpital studencki, tam są uczniowie, yy, tam są profesorzy najlepsi, tam są po prostu wszyscy Sheffield przyjeżdżają do Barnsley.
Ale ja wierzę, ty wciąż walczysz tam. Widzę błysk w twoich oczach, kiedy wołam Zosiu, patrz. Nie obchodzi mnie, co mówią inni. Nie chcę litości, nie chcę fałszywych linii. Ty i ja przeciw światu jak jeden mur.
W Barnsley urodziły się wcześniej Marysia i Staś.
Póki oddycham, będziesz miała tu swój grunt. Choć czasem czuję, że nie słyszysz mnie, wierzę, że tam w środku bije twoje serce.
Tam się oni urodzili i tam też się miała urodzić Zosia, ale że yy, były problemy z sprowadzeniem do Sheffield, bo gdybyśmy mogli się zgodzić na urodzenie w Barnsley, tylko że wtedy yy, jakby z Sheffield musieliby przyjeżdżać do Barnsley, co by było, co by się kojarzyło, wiecie, z oczywiście nie jest to tak, o, że dzwonisz i słuchaj, przyjeżdżaj, bo mamy problem, tylko oni po prostu mają swoje terminy, które przyjeżdżają i to jest czas, a u, u Zosi nie było tego czasu.
Nie puszczę ręki, nie zrobię kroku wstecz, bo jesteś moim wszystkim, ty i ja, wiesz. Lecę z tobą aż do końca świata. Nie ma stopu, nie ma może, nie ma ale. Kiedy noc zapada, ty masz mój dzień. Dopóki bije serce, dopóki mamy dzień. Widziałem twoje łzy, choć nie płakałaś. Czułem twój strach, choć nigdy nie mówiłaś. Czasem pytam Boga, czemu właśnie my, ale kiedy cię widzę, wiem, to największy skarb mi dał.
To po prostu była reakcja, reakcja, w sensie takim, że był problem, to trzeba, oni, ona była na miejscu wtedy i oni mogli reagować w każdej chwili, nie leków, czy wy, wykierowania dalej, leczenia i tak dalej, i tak dalej.
Nie liczę dni, liczę każdą chwilę. Nie szukam cudów, bo cudem jest bycie. Zosiu, wiesz, że świat nie zawsze jest fair, ale póki tu jestem, nigdy nie będziesz sama, wiesz. Słyszysz mnie? Bo ja wiem, że tam jesteś. Twoje oczy mówią więcej niż te wersy.
Tak.
Patrz na mnie, idę z tobą po blask.
I wtedy Zosia właśnie tam e, leżała.
Nie ma odwrotu, razem tworzymy ten świat.
Później okazało się, że mieliśmy taką właśnie sytuację, po wielu badaniach okazało się, że Zosia właśnie e, urodzi się chora i zdąż, dąża, dąża do tego, że niezależnie wtedy, aborcję wtedy mieliśmy proponowaną aborcję. Po prostu lekarz powiedział, słuchajcie, to był jakiś profesor, powiedział, że słuchajcie, jest taka możliwość. Dajemy Zosi zastrzyk, wtedy ja urodzę, wyciągają, czy nie uro, urodzę, czy nawet można powiedzieć wyciągają e, martwe dziecko, tak? Aborcja jest wtedy, kiedy jest stuprocentowa pewność, że dziecko urodzi się chore. I wtedy właśnie proponowana jest aborcja.
To nie jest tak, że jak tutaj wycinają rączki i nóżki na początku ciąży, tylko to jest po prostu zastrzyk, gdzie w serduszku bodajże, gdzie przestaje dziecku bić serce. Tak, to jest zastrzyk w serduszku, gdzie po prostu przestaje bić serce. Jest to legalne, mówimy o Anglii, jest to legalne, ale ja mówię pod tam warunkami, nie? Że dziecko jest stuprocentowo, mamy pewność, że dziecko urodzi się chore, niepełnosprawne, nie? W tym przypadku tak było. Natomiast my żeśmy się na to nie zgodzili, bo
Tak rozległego i tak silnego rosyjskiego wyżu. Zobaczmy zatem perspektywę na kolejne dni.
bo to nie mieliśmy sumienia.
Perspektywę pogodową oczywiście. Ładnie, prawda? Dużo słońca i taka niska temperatura.
Ja już, jak powiedziałam wam, pisałam o tym wcześniej, ja tego życia mi, kurczę, nie mogę ubrać słowa, no ja tego życia nie dałam, ja nie mogę zabrać, ale poza tym nawet nie o to chodzi.
Nawet w ciągu dnia na północnym wschodzie do kilka do zera stopni w poniedziałek, a we wtorek minus dwa, jeden w centrum we wtorek, a trzy w poniedziałek. Zachodu troszkę deszczowa do cztery pięć stopni we wtorek od dwóch do trzech, a słonecznie i wieczorami to będzie naprawdę mroźno z bardzo niską temperaturą, ale też pogodnie i niebem.
Chodzi o to, że ja to dziecko miałam, no, od, od początku miałam Zosię przy sobie. Słyszałam, czułam, jak się rusza, słyszałam jej na każde U S G, bicie serduszka. Dzieci mówiły, tu jest Zosia, kiedy Zosia przyjdzie na świat, my chcemy dotknąć Zosi.
Słabszy wiatr powietrza. Dziękuję Państwu za spotkanie.
I zabić to dziecko, to było, to nie było, to nie było w ogóle wyobrażalne.
Do zobaczenia.
Okej, ja nie, ja nie krytykuję ty, te osoby, które rodziły czy podjęły się aborcji ze strachu.
Sponsorem programu był producent sklepu diety Verdin
Nie, ja, ja nie, nie mówię o tym, które po prostu wpadły. To jest dla mnie niepojęte. Okej, okay.
Jego produktu Ibesan na zespół.
Zrobiły aborcję. To jest dla mnie, widzicie, to jest dla mnie ciężkie, bo my byliśmy w takiej samej sytuacji, kiedy przyszliśmy na ostatnie badanie takie, wiecie, bo ja wchodziłam do takiej tuby i oni tam po prostu całą, taki rentgen, nie wiem jak to się nazywa, wiecie o co chodzi, nie? Wchodziłam do tuby i tam pani doktor powiedziała, słuchajcie, yy, nie powiedziała nam wprost, zastanówcie się nad aborcją, tylko powiedziała, słuchajcie, jeszcze macie dwójkę dzieci. Yy, no to wiadomo, że yy, wtedy dla, dla nas to był szok. Ja, ja o tym zresztą napisałam. Yy, dla nas to był szok, bo yy, nie powiedziała nam ta stricte róbcie aborcję, tylko powiedziała, słuchajcie, macie jeszcze dwójkę dzieci, nie?
Nie spodziewałam się. Nowy sezon.
No to wiadomo, że domyśliliśmy się, o co chodzi.
O dwudziestej drugiej w T V.
Przyjechaliśmy do domu, była kłótnia w aucie, jak to będzie, że nie damy rady, że, że tutaj trzeba zjeżdżać do Polski, w Polsce nie ma takich warunków, bo i w Anglii są warunki takie, że dawają ci łóżko, dawają ci ryby, pionizator, dawają ci takie specjalne łóżko, w sensie góra-dół, dziecko można sobie wy, wy, wyregulować to łóżko, żeby jak lepiej to dziecko podnieść.
Sponsorem programu jest producent leku na ból gardła Novox Express.
Hej, dawają ci różne przyrządy, dawają ci wszystko związane z tym, żeby dziecko jak najlepiej przechodziło tą niepełnosprawność. Czy poduszki, czy materace, czy, czy cokolwiek, czy buty, jak wtedy Zosia miała. I wtedy oni da, dawali to za darmo. Tutaj, tutaj jest dofinansowanie. Tutaj nie dość, że dofinansowanie, że trzeba iść po prostu do o to dofinansowanie, czyli podpisać papiery, nie wiem, czekać na dofinansowanie i dodatkowo trzeba, ja ze swoich muszę coś jeszcze e, płacić. Taki wózek czy pionizator kosztuje dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy, nie wiem, dwadzieścia tysięcy. I ja ze swoich płacę i dodatkowo dofinansowanie ze strony państwa, o ile dofinansowanie jest, tak? Yy, tam te rzeczy były wszystkie za darmo. I wracając do tego, że właśnie przepłakaliśmy, pokłóci... nawet to nie była kłótnia, to, było, to była taka, że nie damy rady, że, że jest po prostu, że będzie ciężko, że, jak, że, że to jest niepojęte. Jak, jak, jak to będzie, nie? I wtedy przepłakaliśmy, nie spaliśmy całą noc, ponieważ na drugi dzień musieliśmy jechać do Sheffield i tam wiedzieliśmy, z czym musimy się spotkać. Przyszedł lekarz i wtedy on nam powiedział, a jeszcze, jeszcze wam powiem, że przyjechaliśmy do domu właśnie z tego badania całego. E, mm, była taka sytuacja, mm, że e, zadzwoniłam do mamy, nie? I mówię, że jest, Zosia będzie
Wyniki mam na poziomie osiemnastolatka. Moja przygoda również jest jak u osiemnastolatka. Włosy, opowiedz mi coś o włosach, przyjacielu. Parę wskazówek. Dział włosy poproszę.
mm, może Zosia będzie, kurczę, no bardzo chora, e, będzie rośliną, szereg badań, tego, tego to było, tego to po prostu nam się w głowie nie mieściło. No i pamiętam taką sytuację, to był taki głos mamy, płaczący, przerażony. To był taki głos, słuchajcie, nie zabijajcie tego dziecka, nie wiem, my wam pomożemy, nie zabijajcie go. To był taki, kurczę, to był taki przerażający, przerażający głos, taki krzyczący przeraźliwie, błagający. To było wszystko w takim, w tym głosie razem wzięte. I, ale mówimy, my nie damy rady.
My nie damy rady też finansowo, nie wiem, psychicznie, my nie damy rady. I, i wiecie, w tym momencie właśnie rozumiałam osoby, które się bały, które, rozumiem osoby, które, e, które robią aborcję. No i potem właśnie pojechaliśmy do, do Sheffield. Wiązało to się z tym, nic, nagrywam. Wiązało to się z tym, wiecie, że lekarz, wiedzieliśmy, co lekarz powie, my byliśmy na to gotowi. I cała noc była przepłakana, cała noc była, ale pomyśleliśmy, że ja tego życia nie dałam, więc ja nie mogę tego zabrać. Faktycznie tak jest. W tym momencie też rozumiem które osoby, które nie mają wsparcia, które się boją. Ale pamiętajcie, że lekarz może się mylić. To nie jest tak. Widzicie, w tym przypadku lekarz się mylił. Lekarz powiedział, że ona będzie roślinką. I tak naprawdę Zosia no nie jest roślinką. Chodzi, zaczyna, yy, jesteśmy na fizjoterapii, zaczyna yy, robić duże postępy. I to nie znaczy, że to, co lekarz powie, może być, ale nie musi. No i w tym przypadku właśnie mm, pomylił się. Także mm, możecie przemyśleć to, jak ja ich rozumiem. Ja bym nie zabiła dziecka. Chociaż też mieliśmy właśnie takie, czy damy radę, czy podołamy, ale ja bym dziecka nie zabiła, dlatego że to jest dar, to jest, yy, to jest, to jest życie. Lekarze mają prawo się mylić. Było ciężko, no nie powiem, że nie, no było ciężko, było lek- nie było lekko, ale i co prawda dalej jest taki, wiecie, to nie jest to, że już jest wszystko okej, że no możesz, że to nie jest tak, że jest naprawdę super. Jeździmy po lekarzach, po Wrocławiach, jeździmy do, na fizjoterapię, są różne jeszcze badania, pobierania krwi, Zosia nie widzi, dalej jest karmiona pegiem, nie chodzi, sama długo nie siedzi, nie podnosi się. Wiecie, to nie jest tak o, łatwe, ale jeżeli macie wsparcie, jeżeli jesteście w podobnej sytuacji, nie wiem, no napiszcie, zawsze dajcie znać, że naprawdę, albo ja wam to mówię, nie jesteście sami. Także
Będziesz miała tu swój grunt.
Ciągle trzeba iść do przodu. I lekarz, kiedy nam powiedział, czy robimy zastrzyk, my powiedzieliśmy, że, że nie. Bo powiedział, że nam się zacznę zastanowienie, ale my, my tą noc przy, jednak się zastanowiliśmy i podjęliśmy decyzję, że nie zabijemy Zosi i że Zosia
Nie ma stopu, nie ma morze,
będzie z nami.
Kiedy noc zapada, ty masz mój cień.
Także
Lekarz powiedział, żeby to zabić?
no, żeby dać zastrzyk takiej Zosi, wiesz? Wtedy, pamiętasz, jak byliśmy w szefie? No. Nie, Zosia?
Końca świata. Nie ma stopu, nie ma morze, nie ma ale. Kiedy noc zapada, ty masz mój Dopóki bije serce, dopóki mamy dzień.
Trzymaj ją, żeby nie upadła. No i wtedy nie urodziliśmy Zosię. Wtedy na początku, nie?
choć nie płakałaś.
No było trudno, jeździliśmy. O tym zresztą ja może jeszcze kiedyś coś się nagram, jak to były początki. Ale teraz jesteśmy, jestem szczęśliwa i wiem, że postąpiłam dobrze i jestem mamą czwórki wspaniałych dzieci i jestem z tego bardzo szczęśliwa i mam wspaniałego męża, rodziców, którzy pomagają.
Au. Ściepawko. Mama? To ty to nagrywasz?
No, zaraz kończę.
A ty to nagrywasz?
No, ale zaraz kończę i no, także głowa do góry.
Mama?
Już tylko skończę.
Możemy sobie kanapkę z sosem czosnkowym?
Tak, zaraz coś zrobię. Tak, i, i kanapkę, i herbatka też. Także głowa do góry, nie załamujcie się.
Kanapkę z sosem czosnkowym.
I dążę do tego, że i to jest właśnie życie, żeby ludzie nie zabijali swoich dzieci, którzy są w takiej właśnie, y, którzy są właśnie w takiej, wiecie, y, y, no, fatowej sytuacji. Wiem, że to nie jest lekko, ale, ale dacie radę, bo wiele, wiele, no, wiele osób i rodzin, którzy mają niepełnosprawne dziecko i będą mieli, którzy po prostu,
Zosia chyba powiedzieć kociku będę robiła.
Choć czasem czuję, że nie słyszysz mnie, wierzę, że tam w środku bije twoje serce.
którzy po prostu urodzą dzieci świadome. Także pamiętajcie, gorzej jakby było urodzić i nie urodzić i mieć tą myśl, co by było, gdybym urodziła, a może lekarz, a może lekarz się pomylił. Także tak, wszystko jest. Tak, dobrze i
A Zosia trochę widzi.
no,
Tinka, tinka, tinka.
Lecę z tobą aż do końca świata. Nie ma stopu, nie ma morze, nie ma ale.
Mhm.
Kiedy noc zapada, ty masz mój cień.
Coś tylko leży i leży w łóżeczku.
Dopóki bije serce, dopóki mamy dzień. Nie obchodzi mnie, co mówią inni.
Mm.
Nie chcę litości, nie chcę fałszywych linii. Ty i ja przeciw światu jak jeden mur.
Mama, mama, mogę już coś spróbować?
Póki oddycham, będziesz miała tu swój grunt.
No zaraz. Także dzięki Wam, żeście oglądali, dzięki, że byliśmy.
Choć czasem czuję, że nie słyszysz mnie.
Chowaj ten brudny brzucho.
Wierzę, że tam w środku bije twoje serce.
Marysiu, usiądziesz?
Nie puszczę ręki, nie zrobię kroku wstecz, bo jesteś moim wszystkim.
Że oglądaliście, dzięki, że byliście.
Ty i ja, wiesz.
Dzięki, że, dzięki, że jesteście, dzięki, że za subskrybentów, z którymi mogę się dzielić i możecie powiedzieć, że
Zosia, zrób papa.
innym też, żeby się nie poddawali, jak macie takie historie, macie takie sytuacje, to i to jest właśnie ta modlitwa o życia niepoczętego, żeby ludzie nie jakby zabijali, nie, pod, nie podjęli się aborcji.
Zosia, zrób papa. Papa.
Chociaż rozumiem matki, które boją się, które robią aborcję, ale ja osobiście bym tego nie zrobiła. Cieszę się, że urodziłam, że Zosia jest z nami. Nie? Oho, <laughs> ja się przestraszyłam. Mm. I że jest super. Dzięki Wam i trzymajcie się ciepło. Tak? No, to pa, pa.
Papa.
Pa, pa.
Papa.
Siadam obok, patrzę, jak zasypiasz, mała. Twoje oczy mówią więcej, choć twój świat milczy w hałasie.